Pokazujemy wszystkie labubu!
Tak.
Najpierw twój, dawaj, byle jaki.
Ja wolę tego Stitcha. To on jest sam brzydki jest. To mój jest akurat.
To jest Majki, pokazuję.
No.
Następny.
Ten już był, to idzie tam. To jest drugi mój.
Okej.
Pierwszy to był ten.
To jest jej pierwszy labubu.
No, to był pierwszy labubu. A drugi labubu był ten. A trzeci?
I teraz jest... I teraz jest mój.
Ten już był. To
To ten. I ten ostatni.
I ten ostatni miałam.
I teraz mój.
Na los.
Teraz mój. To jest mój chyba oryginał.
No. No. On, no, to on takiego wylosował Marcel.
No bo uszy ma tu. Uszy są tu, tu są oryginał i tu jest oryginalne.
No. No dawaj.
I teraz jeszcze coś mojego.
A wy jeszcze nie znacie.
3, 4, secret.
Secret!
Ale nie oryginalny.
A wiecie, czy to Marcel go wylosował?
No, za 55 zł.
W ogóle nie wybrałyśmy, jakiego chciałyśmy.
Ale nie oryginał.
No ale jest ładny.
Kupię se jeszcze i kilka labubów.
Come on. Dawaj.
Na razie!
To bijcie na mój kanał.
Ty nie masz. A dobra, będzie miała jednak.